To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done. Dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Pretty Well Done, co we freelancie piszczy. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci kilka słów o budowaniu marki osobistej. I być może marka osobista nie jest pierwszą rzeczą, o której myślisz, zastanawiając się, czy przejść na własną działalność, czy być freelancerem, czy zacząć w ogóle działać samodzielnie jako przedsiębiorca. Ale musisz mieć gdzieś tam z tyłu głowy, że taka marka osobista to jest bardzo ważna rzecz. I to, co powiem, może nie jest zbyt popularnym stanowiskiem, ale uwierz mi, z doświadczenia wiem, że akurat w tym aspekcie mam rację. Otóż jako freelancer, taki początkujący freelancer, niekoniecznie musisz mieć od razu logo za grube tysiące. Nie musisz mieć wypasionej strony internetowej, za którą zapłaciłaś kilka tysięcy złotych, ale bardzo ważne jest, aby mieć świadomość tego, że takie budowanie marki osobistej jest ważne. I co więcej, nie da się marki osobistej zbudować po godzinach. Owszem, tak, powinnaś mieć logo. Co więcej, powinnaś też mieć miejsce, w którym będziesz mogła, do którego będziesz mogła odsyłać potencjalnych klientów. Czy będzie to strona na Facebooku, czy będzie Twoja własna strona na własnej domenie. Tę zawsze polecam, no bo wiadomo, jest to Twoje, możesz tam robić co chcesz, nic Cię nie ogranicza tak naprawdę. Natomiast na Facebooku jesteś uzależniona od różnych algorytmów. Tak czy inaczej, na cokolwiek się zdecydujesz, musisz mieć swoje miejsce, do którego możesz klientów odsyłać, możesz im pokazywać, gdzie jest Twoja oferta, gdzie mogą się dowiedzieć czegoś o Tobie i skąd mogą czerpać informacje o tym, kim Ty jesteś i co robisz. Nie debatuj tygodniami nad tym, jakie masz mieć logo. Nie zastanawiaj się nad kolorami marki godzinami. To naprawdę nie jest aż tak istotne. Do tego dojdziesz w tak zwanym międzyczasie. Oczywiście, tak jak wspomniałam, niekoniecznie po godzinach. Natomiast stwórz sobie taką rozpoznawalną otoczkę. Ona często jest nazywana identyfikacją wizualną, no ale identyfikacja wizualna mnie osobiście kojarzy się z dużymi firmami. Umówmy się więc, że będę używała właśnie tego określenia takiej rozpoznawalnej otoczki.
I w momencie, kiedy zaczynasz już działać, myślisz o tym, co masz zrobić, staraj się, żeby te Twoje wszystkie działania w sieci były spójne. Jednym z ważniejszych elementów, o który powinnaś zadbać od samego początku, to jest nazwa firmy. W zależności od tego, czy chcesz działać pod marką, czy też własnym nazwiskiem, poświęć jej chwilę dłużej. O ile logo jeszcze możesz zmienić, to jest bardzo popularne wśród wielu marek, nie tylko tych niszowych, nie tylko tych małych, ale jak zapewne zauważyłaś, również tych całkiem sporych, a również gigantów marketingu i gigantów działających na rynkach. Oni również robią swój rebranding. Podobnie jest z kolorami, ale warto jednak, żeby Twoja nazwa, nazwa Twojej firmy kojarzyła się ludziom z tym, co Ty robisz. A jeżeli masz w zamyśle na przykład rozwój w różnych kierunkach, żeby była ona spójna z Tobą samą. I dlaczego mówię Ci o tym, że to logo, te kolory, ta strona internetowa, że one nie są aż tak bardzo ważne? Owszem, są to istotne elementy. Są to elementy budujące Twoją rozpoznawalność. Ale pamiętaj, że fundamentem Twojej działalności, jakiejkolwiek Twojej działalności, jesteś Ty sama. Nie kolory, nie fonty, nie dodatki, nie strona, ale człowiek. Właśnie Ty. I to Ty jesteś swoją własną marką. To Ty reprezentujesz swoją branżę, to Ty reprezentujesz siebie samą. I nie zrozum mnie źle, no opakowanie oczywiście jest ważne. Nazwa, logo, kolory, okej, dobra, spójność przekazu. Tak, te wszystkie kroje, płaszczyki, buciki. To są elementy, które sprawiają, że ludzie patrzą na stronę, patrzą na grafikę i mówią, o, ona pochodzi od tej osoby. Klient wchodzi na Twojego bloga, patrzy na Twoje konto na Instagramie i nawet jeśli nie rozpozna Ciebie samej jako takiej, to będzie wiedzieć, że pod tą nazwą, pod tym kolorem, pod tym fontem kryje się marka. Ale to opakowanie nie jest niezbędne, żebyś zaczęła działać. Wiele osób, podobnie jak w życiu, za bardzo skupia się na tej zewnętrznej otoczce, zapominając o tym, co jest w środku. A tak naprawdę najważniejsze jest Twoje wnętrze, to, co Ty masz do powiedzenia, to, co masz do przekazania swoim klientom, to, co możesz im od siebie dać, to, jak się klientom z Tobą pracuje. To Ty jesteś swoją marką. Twoja wiedza, Twoje umiejętności, wsparcie i ta ludzka strona biznesu. Bo jak zapewne wiesz, i ja podkreślałam to nieraz, bardzo wierzę w relacje w biznesie, w to, że dzięki tym relacjom możemy zyskać naprawdę bardzo dużo. Natomiast to, co jest na zewnątrz, jest tylko dodatkiem. I jak się tak nad tym dobrze zastanowić, to nawet jeżeli nie masz logo, nawet jeżeli nie masz strony internetowej, nawet jeżeli nie wybrałaś jeszcze kolorów, to nad marką osobistą pracujesz cały czas. No bo skoro to Ty jesteś wartością, to marka tworzona jest od momentu, kiedy zaczynasz komunikować w sieci. Dobierasz potem te dodatki, dobierasz kolory, dobierasz logo, dobierasz stronę, Ale tak naprawdę to, co mówisz, jest najważniejsze. Wiesz, ile fajnych pomysłów upadło właśnie przez to, że ich właściciele skupiali się na tej zewnętrznej stronie, a nie na tym, co mają do powiedzenia. Nie mogli przejść do etapu działania, bo hamowało ich na przykład to, że nie mają loga, albo że czcionka nie została wybrana, albo że mają darmową czcionkę. Czy to jest warte tego, by stać w miejscu? Nie. Dlatego jeżeli tylko chcesz zacząć działać, mów. Przekazuj innym swoją wartość, przekazuj to, co masz do powiedzenia. Twórz tę markę nie za pomocą opakowania, a za pomocą produktów, tego, co masz do powiedzenia. I jak możesz stworzyć markę za pomocą produktów? No oczywiście działając w mediach społecznościowych, działając w sieci, zaczynając, najprostszym pierwszym krokiem, jaki możesz zrobić, to jest założenie swojego fanpage'a. Na tym fanpage'u możesz już publikować treści, możesz publikować to, co masz do powiedzenia, możesz budować relacje, możesz szukać klientów, możesz szukać osób z tej samej branży i ujawnić się, pokazać, co ty sobą reprezentujesz. Kolejnym elementem jest blog. W momencie, kiedy stworzysz stronę internetową i wiesz, że potrafisz pisać, chcesz pisać, chcesz działać i masz coś do powiedzenia, te tematy rodzą ci się i sypią się jak z rękawa, blog jest naprawdę fajnym miejscem, do którego możesz potem odsyłać potencjalnych klientów, możesz odsyłać osoby, z którymi chcesz działać, możesz dawać wartość. Bo oddawanie wartości takiej właśnie w postaci wpisów blogowych, czy nawet w postaci freebiesów, czyli takich darmowych materiałów, które dajesz za zapis na przykład do newslettera, to jest doskonały element budowania marki osobistej. Ludzie wchodzą na Twojego bloga, czytają Twoje treści, poznają Twój styl, wiedzą, co masz do powiedzenia i w tym momencie wiedzą już, co sobą reprezentujesz, jakie są Twoje wartości, jaka jest Twoja misja, co Ty chcesz przekazać, co komunikujesz, kim tak naprawdę jesteś. Dla mnie takim kolejnym elementem budowania marki była książka. I to nie było wcale tak, że ja pewnego dnia postanowiłam, o fajnie, napiszę sobie książkę, to będzie mój element marki, ja będę dzięki temu bardziej rozpoznawalna, będę ekspertem. Nie. Ja do tej pory w żadnym wypadku nie czuję się ekspertem. Do tej pory wielokrotnie pytam, błądzę, zawracam na skrzyżowaniach i mam masę wątpliwości. Ale napisałam tę książkę po to, by dać innym wartość, by pokazać innym osobom, które chcą działać jako freelancer, które chcą przejść z etatu na własną działalność, że można, że to się da zrobić, że jest taka ścieżka, którą ja sama przeszłam i ja wiem, że ona działa. I dlatego właśnie moja książka ma tytuł Rzuciłam pracę i co dalej? Co dalej? No bo rzucić pracę jest bardzo prosto. 3 minuty zrobione. Natomiast co dalej? Jak podejść do tematu tego freelancingu? Jak to ugryźć? Jak w ogóle działać? I właśnie w ten sposób, za pomocą tej książki, ja chcę się również dzielić z innymi osobami Tym, co umiem, co wiem, co jest moim doświadczeniem, czego doświadczyłam przez lata i co wiem, że rzeczywiście działa. Jak jeszcze możesz budować markę osobistą? Zastanów się, co robisz w tej chwili. Słuchasz mojego podcastu. A więc kolejna rzecz to może być podcast. To może być wideo, to może być, nie wiem, nagrywanie jakichś innych treści poza pisaniem tekstów. To może być wszystko, dzięki czemu ty zaistniejesz w świadomości innych, dzięki czemu pokażesz światu, że jesteś, że masz misję, że masz wizję, że chcesz działać, że jesteś przedsiębiorcą i wiesz, do kogo komunikujesz, z kim i dlaczego. U mnie na przykład takim kolejnym etapem po podcaście, no bo tak, mam już fanpage, mam bloga, na mojej stronie możesz pobrać różnego rodzaju darmowe materiały, mam książkę, no jest ten podcast jeden i drugi i co dalej? Czy w tym momencie powinnam się zatrzymać i powiedzieć, ok, mam wystarczająco, już mi się nie chce nic więcej robić, będę teraz żonglować tymi treściami, niech ludzie z nich korzystają, a ja po prostu hello, jestem, patrzcie na mnie. Nie. Przynajmniej u mnie to tak nie działa. Ja się obudziłam któregoś pięknego poranka, to była niedziela, pamiętam. Zaparzyłam kawę, siadłam do komputera i powiedziałam, napiszę e-booka. Napiszę kolejnego e-booka, który będzie kolejną wartością, którą będę mogła dać innym osobom. I od słowa, od pomysłu do realizacji. U mnie to jest bardzo szybka droga, ponieważ jak tylko coś wymyślę, to natychmiast zaczynam przechodzić do działania. Czasami może to być troszeczkę niebezpieczne, bo jak ja się zapalę do jakiegoś pomysłu, to nie sprawdzę, czy on jest komuś potrzebny i dopiero w momencie, kiedy poświęcę na to dziesiątki godzin albo swojego czasu wieczorami, czy czasu, który powinnam poświęcić czemukolwiek innemu, przychodzi mi do głowy taka myśl, kurczę, a jak to nikomu nie będzie potrzebne, jak nikt nie skorzysta? I dopiero wtedy zaczynam pytać. I to jest troszeczkę błąd, bo co do zasady powinno się najpierw przeprowadzić badanie rynku, czy ludzie czegokolwiek potrzebują, co ja chcę stworzyć, a dopiero potem zacząć działać. No ale wiadomo, jak człowiek jest emocjonalny, to najpierw pomysł, potem realizacja, a na końcu pytanie. No i u mnie była to właśnie taka kolejność. Na szczęście w pewnym momencie, zanim jeszcze wpuściłam się w ten kanał tworzenia i przepadnięcia mojej rodzinie na długie tygodnie, to zapytałam kilka osób z branży, czy taki produkt, który ja sobie wymyśliłam, czy on jest potrzebny. Odpowiedź była pozytywna, więc utwierdziła mnie w przekonaniu, że tak, jak najbardziej. I tak właśnie powstał projekt o roboczej nazwie 2390. Dlaczego 2390? To o tym dowiesz się już niebawem, w jednym z moich newsletterów zapewne, ale też na Insta Stories, na Facebooku. Opowiem Ci historię 2390. E-booka, który powstał raz, że z potrzeby serca, dwa, że z potrzeby pomagania innym, trzy, że doskonale wpasowuje się w to, co ja teraz robię i co chcę robić. Do stworzenia historii 2390 przymusił mnie niejako mój mąż, który stwierdził, że pomysł jest świetny, ale wymaga opakowania.
I najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ja sama jestem po licznych kursach marketingu, PR-u i tak naprawdę siedzę w tym całym biznesie od lat. Natomiast mój mąż, któremu bliżej jest do inżyniera niż marketingowca, miewa naprawdę doskonałe pomysły. 23,90. Z czym Ci się kojarzy ta liczba? Nie, nie, to nie będzie skojarzenie z piwem 10,5. Przypominam, że piwo 10,5 po jakimś czasie zniknęło z rynku. Ja absolutnie nie chcę, żeby 23,90 z rynku zniknęło. Przypominam też, że jest to nazwa robocza projektu. Więc projekt ten zapewne za moment ujawni się pod właściwą nazwą. I mam nadzieję, że już nie tylko wzbudził Twoją ciekawość, ale również okaże się dla Ciebie przydatny. Dla kogo tworzę projekt 2390? Jest to projekt tworzony dla freelancerów, nie tylko dla wirtualnych asystentek, dla których w dużej mierze jest ten podcast, ale dla każdej osoby, która marzy o tym, żeby przejść do działania. Nie jest to projekt dla tych, którzy są niezdecydowani. Nie jest to absolutnie projekt dla leniwych. W ogóle tak naprawdę nie jest to projekt dla kogoś, kto jeszcze nie wie, co on by chciał zrobić. Nie jest to projekt dla osoby, która waha się. To jest projekt dla osób, które chcą i są zdecydowane, by wziąć swoje życie w swoje ręce, potrzebują konkretnej wskazówki, konkretnych punktów do realizacji i po prostu chcą przejść do działania. Tak więc jak widzisz, tych elementów budowania marki jest naprawdę wiele. To nie jest tylko praca nad rozpoznawalnością. To jest w dużej mierze praca z wartościami, praca nad jakością tego, co dajesz innym. Co z tego, że klienci będą cię rozpoznawać, będą znali logo, będą znali markę, będą znali kolory, jak nie będą chcieli z tobą pracować. Skup się zatem, tworząc markę, na tym, co jest naprawdę ważne, na dawaniu z siebie 200%. Jeżeli będziesz świetnym zleceniobiorcą, zaangażowanym, kompetentnym, klient wybaczy ci brzydkie logo. Wybaczy ci to, że na twojej stronie nie może na przykład znaleźć, nie wiem, cennika. Odwrotnie, nigdy. No, chyba że jesteś specjalistą od tworzenia marek i wtedy ta strona wizualna jest twoją wizytówką. Na wstępie tego podcastu powiedziałam Ci, że nie da się stworzyć marki osobistej po godzinach. Owszem, po godzinach to możesz sobie zrobić logo, popracować nad stroną internetową, podłubać nieco w kolorach, natomiast budowanie marki osobistej to jest proces. To jest proces, który trwa czasami bardzo, bardzo długo. Markę osobistą bowiem budujesz na każdym kroku, w każdym zdaniu, w każdej postawionej kropce, w każdej grafice. I tu nie chodzi tylko o jakość pracy, tu chodzi również o wartości, które sobą reprezentujesz, o obsługę klienta, o to, czy potrafisz go słuchać, czy dotrzymujesz słowa, terminów, czy jesteś lojalna, czy nie biegniesz do konkurencji z pytaniem bądź obgadywaniem klienta, jaki to on głupi, bo zadał takie, a nie inne pytanie. Czy jesteś uczciwa i lojalna nie tylko wobec klientów, ale również innych osób w branży, A szczególnie swojej konkurencji, no bo wiadomo, że z konkurencją to bywa różnie i czasem korci nas trochę, żeby a tutaj obgadać za plecami, tu powiedzieć coś niemiłego, tu coś skrytykować. To nie jest dobry kierunek. To nie świadczy o tobie dobrze i jeżeli przed klientem będziesz obmawiać swoją konkurencję, uwierz mi, nikt nie będzie chciał z tobą pracować. Dlatego to, co chciałabym Ci dzisiaj przekazać, to to, że marki osobistej nie zbudujesz siadając do komputera i tworząc wymyślne loga. Nie zbudujesz jej tworząc chwytliwe slogany czy clickbaitowe tytuły do wpisów blogowych. Podstawą i największą wartością Twojej marki jesteś Ty sama. Reszta to są tylko dodatki. Dlatego jeżeli zastanawiasz się, od czego zacząć swoją działalność, oprócz oczywiście projektu 2390, o którym opowiem jeszcze niebawem, odpowiedź jest prosta i stara jak świat. Zacznij od siebie, od swojego wnętrza, swoich wartości, a dopiero potem zainwestuj w elegancki płaszczyk i błyszczące buciki. Zostawiam Cię z tą myślą, mam nadzieję, że będzie ona dla Ciebie uwalniająca, że będzie dla Ciebie ważna i istotna i że weźmiesz ją sobie do serca. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, ja oczywiście zawsze zapraszam do kontaktu. Tymczasem życzę Ci miłego dnia, popołudnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy słuchasz tego podcastu. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia za tydzień.